Macie chwilę na rozgrzewkę. Niedługo ruszamy. Wróg pojawił się w okolicy. Koniec treningu. Czas na prawdziwą walkę.
Słucham? Jakie co mamy? Kurwa, ja tam wiem, ale nie pamiętam. Tak. Ja tam mało to grałem, wiesz? Ja mam na pewno małe, więc myślę, że nie powinno być tragedii. Powinniśmy gdzieś tam dojść. Nie, to ja mam mniejsze, no to no to ja mam mniejsze na pewno. Idziemy.
Mamy na choinkę.
Ja, ich wurde überfahren einfach.
Ty kurwa, gnoju.
Gdzie on był na dole?
O, tam obok helki zebrałem.
Ale sam nie jest.
Nie wiem. Kurwa, słabych przeciwników masz, nie?
No, chciałem to samo zrobić.
Ale kurwa gówno. To tą chujową broń mi dali, co z niej strzelać nie idzie. Aj! Co ona ma celownik po boku.
Już dzięki nie będziesz napierdalał uszaty, bo słaby KD masz słabych przeciwników.
O, weź. No, na choince.
Joder.
Bo szat napierdala jak wściekły.
Masz takie lagi, czy... Masz takie lagi, czy co? Ty, bo lagi u ciebie, jak na siebie patrzę. Uszaty. Czy to te kody, czy... <laughs>
Tu czysto, czy nie?
Tu też można zrzut kupić dopiero jak spadnie, tak? Też. A ten zrzut można od razu kupić, czy jak z nieba spadnie dopiero? To uszaty tę koronę weź od razu.
Nie, patrzę sobie, kurwa, broń, a tu coś wybrać. A coś wali?
Czekaj, idę ci pomóc może.
Nie wiem, gdzie on jest. Kurwa, nalot tam puści zaraz.
Kurwa.
Kurwa jest. Nie wiem. Tak jakby z tej strony coś waliło.
Kurwa, ja go nie widzę.
Jest jeden gdzieś tam.
Zrzut można kupić tutaj?
Coś kawy Space czy masz?
Mam. Kurwa, człowiek zawsze o nich zapomina.
Kurwa, ma 8 kili. <laughs>
Kot. Kurwa, niektórzy, słuchaj, nie potrafią dobrze latać, ale wiesz. A co mówić, zabić kogoś, nie? Wiesz, my to gramy, kurwa, można powiedzieć, hobbystycznie.
Samochód?
Kurwa, są? Dwóch obitych.
Kurwa, on był mój. <laughs> Ty ich dobiłeś tylko i mi kile zabrałeś. Czecherka.
Twój sojusznik trafił do Jeśli przetrwa, wróci do was.
Ja mam.
Leć tam pod sklepiesz. Chyba, że mi się...
No tu mam obok sklepik.
Kurwa, nie wygram.
No możemy zostać i kupimy sobie zrzutę w ten.
Ej.
Tu było BSP. No było BSP, tu nikogo nie ma przecież.
A że kto przeżył, Uszaty? Że ja?
A co też selfa idę kupić.
Kurwa, mało.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ja...
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
Nie wiem, czy nie...
Nadciąga sojuszniczy nalot precyzyjny.
Nie wiem, czy nie przeinwestuję w myszkę, kurwa, i klawiaturę do PK. Bo na czym ty, Uszaty, grasz? Na padzie?
Masz mega szybkie, co? Pewnie.
Artem, co kasetówkę wrzuciłeś? Nie wziąłeś.
Bo ja mam ten. I masz za plecami uszaty kogoś. Za plecami ci bieg. No. Ja nie wziąłem, bo ja miałem ten nalot, wiesz? No już idę.
Ta, lecę.
No. To dawaj z nim do nas, rozjebiemy go. Gdzie ty jesteś? Dawaj tu, dawaj w moją stronę. No chuj to jest, ja nie wiem.
Ja się z kolby walę.
No kurwa, on nie zginie.
Patrz. Bierz się tę kasetówkę.
Wrogi BSP aktywny.
Tak. Ja nawet nie wiem, czy wziąłem ducha. Nie, nie mam tu. Z lewej do 100 metrów też coś jest.
Po prawej, na wprost. Kurwa, z lagami. On tam jest? Ja mu nalot jebnę, nalot jebam. I on skacze, patrzcie, on będzie skakał. Od razu dajcie, jak on skacze. Powalony. Drużyna wyeliminowana. I on był ostatni. To mi go zaliczyło.
<laughs> Kurwa, jak dzieciom.
To musiał być osioł, bo jak jest ten precyzyjny, to wiadomo, że trzeba spierdalać.
Daj mi na surfa.
Dobra, ja reanimację kupiłem, resztę macie hajsu. A ty masz koronę?
No zaraz będą pieniążki, jak on nie zginie.
Nie.
Nie. A się, bo ci co mają ducha, to na BSP i tak ich nie widać, nie?
Nie.
No to jest za 6 koła, to powinno chociaż widać być przed tym.
Nie wiem, czy nie widać na tym, kurwa, za...
Po prawej. Korona.
Jeden powalony.
Witamy w gułagu. Jeśli uda ci się przetrwać, zasłużysz na wolność.
Jest snajper, widzę go. Puszczam kasetówę.
Wrócisz na pole walki. Jeśli przegrasz,
Kurwa, ale trafiłem w drzewo, ja pierdolę.
A, się kurwa chodzi. Nie oznacza, jak widzicie.
Tutaj, ale pierdolę, bo snajper jebany.
Tam są, na tym budynku jest ekipa.
Podjeżdżamy ich? Tutaj?
No i teraz do strefy będę szli.
A, oni do strefy, no właśnie.
Musimy siedzieć najlepiej w jedno miejsce.
No macie nalot, jebnijcie tam nalot, bo tam trzech jest. Tu już są.
Kurwa, żadnej snajperki nigdzie.
Tu ich nie lejecie. Tu biega czterech typa. No jeden tu, jeden wyżej. W trzech różnych miejscach. No, rozjebany. No ta. Dwa. Jeden rozjebany, ale nie wiem.
Na niebieskim też był jeden. Solo.
Snajper. To snajper, ten chuj.
Poluje na was wroga drużyna. Nie dajcie się zabić.
Chyba w namiocie siedzi, wiesz?
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. W namiocie chyba. Tutaj. Idę, kurwa. Kurwa, go nie widziałem, bo ja myślałem, że to ty jesteś. A ja tego powalonego dobijałem.
Dawaj, Spejson, rzuć coś hajsu.
Kurwa. O ty, ile mam hajsu.
Ale zrzut mieli. Macie sklep? Dajcie, ja sobie selfa kupię.
Ej, kup, daj mi na samoreanimację.
Ja selfa kupuję.
Rzuć mi na samoreanimację.
Ja wyrzucam resztę na samą reanimację.
Dobra, będzie.
Macie wszyscy samą reanimację? Nie macie. Co masz na daleko? Ej, oddawaj. <laughs> Na daleko? Z celownikiem masz fajne czy? Fajne na daleko, nie? Mieć karabin, bo dużo otwartego.
Uszaty, a co ty masz za broń podstawowo swoją?
Wyprowadziliście w pole wrogi tropicieli.
I nimi tylko strzelasz teraz?
U góry są na górce są u góry.
Chodźcie ten, jeden idzie w prawo, jeden w lewo, ja po środku. Chodźmy. Gułag zamknięty.
Ten już 14 napierdolił.
I te.
Trzech powalonych.
Haha.
Ładnie. Idziemy podobijać.
Mamy chujową tę, bo my będziemy pod górkę, jeśli będziemy odsłonięci mega.
Są?
U góry u mnie.
30 metrów. Dwóch.
Jeszcze jeden.
Ja dostałem z tej strony. I będą nas napierdalać.
Sam team prawie rozwaliłem. No chyba.
No tam biega, tam. Czwarta przestrzeń. Chodźmy może tędy, bo oni nas z góry będą napierdalać. No to na prawo, no. Na lewo w sensie.
Ano. Ale pyszne. Taka
Co takiego jesz, że pyszne? Co?
Dwa razy.
<laughs> Ja mam same KD, ja mam, nie wiem, 0,7, 0,8, może mniejsze, nie wiem, bo nowy sezon to może od nowa to trzeba było.
Ty z tym 0,7 to tak nie przesadzaj, co?
Nie, ja mam naprawdę małe KD.
Ja jak mam 0,3 to jest kurwa dobrze.
<laughs>
Serio.
Uważajcie na czachy, nie? Bo z góry mogą. Czy idziemy tu?
Powalony.
Tu my dostaniemy od snajpera z każdej strony. Tu macie gościa, jak macie snajperkę.
Strzał z daleka, 207 metrów, jest góra. Powaliłem go w locie. <laughs> Ładnie.
Uważajcie na plery.
¿Dónde están los cabrones?
O.
Wrogi BSP aktywny.
Można wejść na górkę. To od tyłu. Ej, jest gość. Ale kurwa, by was poszedł, to od tyłu by was tak poszedł.
Kurwa się schował, nie? Bo ja go nie widziałem, dopiero... Lejcie ich.
Cómo me pegan los otros, tío.
Kurde, już jest koło kogo tu jest blisko.
Me has pegado.
Kurwa, u nas było, u nas baba była w pizdę. Pizdę szkoda. Bo podobała mi się ta runda.
No, no he cambiado de arma, tío. Se me ha...
Kurwa, cheater. <laughs> Dam przez to drewno.
Jest. Zabiję go.
Nad tobą. Kurwa, co za ślepoty, co?
Kurwa.
Podnoszę się.
Dwóch się podnosi na górze. A, dobra. Co to kurwa za broń?
¡Pizza!
Kurwa, masz dobre opanowanie na tym. Na joysticku.
<laughs> Kurwa.
Kurwa, to jest zero rozrzutu.
Powolony. <laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ty jeszcze nas wykupisz, kurwa. I my to w trzech przejebiemy.
U góry troszeczkę, tamtego uratuje.
Sklepu nie ma.
Wali snajpo, wali snajpo.
Aj, ale ładny strzał.
Ten, co go powaliłeś, to zeszedł jeden z góry i go odrodził.